A do tych, co mówią, że bo się teraz Bodnar zabrał za ludzi Ziobro i za dobrych ludzi, którzy tyle dobrego zrobili, to ja zadam pytanie, panie Ziobro, panowie wszyscy inni, panie z CBA, jak ten pan się tam nazywał, bo on tak teraz zniknął ostatnio, odpoczywa chyba po tych 2 czy 3 tygodniach męki, a potem został ułaskawiony pan Kamiński, już pamiętam. No mieliście wsadzać Tuska, Sikorskiego i innych, Kierwińskiego czy innych, mieliście wsadzać do więzienia. Dlaczego ich nie wsadziliście? No przecież były podobno na to wszystko kwity. To dlaczego oni nie siedzą? Dlaczego nie będą jeść fasolowej czy innej grochowej i śledzia w śmietanie po rakowiecku? Dlaczego? A może dlatego, że...